Stań w Tadasanie. Unieś ręce do góry. Z wydechem pełny skłon. Spójrz do przodu z wdechem. Z wydechem przeskocz do psa z głową w dół. Przeskocz do siadu i przechodź dynamicznie od Paripurnanyavasany do Ardhanyavasany trzy razy. Mocno pracują mięśnie brzucha. Usiądź prosto i z wydechem pełny skłon do prostych nóg. Wdech, wyprostuj plecy i połóż się. Wejdź do półmostka. Wyprostuj prawą, lewą nogę do góry. Połóż się na plecach i wykonaj pełny mostek. I teraz również unieś prawą, potem lewą nogę, najwyżej jak potrafisz. Połóż się na plecach. Ręce w jednej linii z barkami, wyprostuj obie nogi do góry. I trzykrotnie na prawą stronę przenieś proste nogi. Nogi są złączone. Staraj się dotknąć do dłoni stopami. Wykonaj to również na lewą stronę. Przyciągnij kolana do klatki piersiowej, apanasana. Wyrównaj oddech. I powoli przejdź do siavasany, pozycji nieżywego ciała. Pozostań na tyle oddechów, ile potrzebujesz.
Jeśli macie ochotę na dłuższe wideosesje jogi, zapraszam do internetowego studia PortalYogi.